Siema widzowie, dwie dobre informacje na początek. Wracam do regularnego nagrywania na YouTubie, mam nadzieję, że niektórzy się ucieszą. I druga informacja z okazji nowego aktu, mam dla was giveawaya na 3 przepustki bojowe. Giveaway standardowo na Twitterze, link macie w przypiętym komentarzu i tam wszystkie szczegóły znajdziecie w poście. Lecimy z opisem patcha, to jest naprawdę giga patch, dawno takiego nie było, łącznie jest ponad 80 zmian. Lecimy ze zmianami, jest ich całkiem sporo, na początek lecimy z Yoru. Jak wiecie, mamy kompletny rework Yoru i zmianie ulega każda jego umiejętność. Cel jest taki, żeby Yoru stał się po prostu bardziej grywalny. Zaczynamy od zmyłki, zupełnie nowa animacja, teraz zamiast zwykłych kroków mamy cały model Yoru. Wypuszczamy taką zmyłkę i biegnie ona prosto przed siebie. Nie można nią sterować ani skręcać. Dla naszych sojuszników widać, że jest to sztuczny Yoru, natomiast nasi przeciwnicy widzą zwykły model. Co ciekawe, jeśli zaczną do niego strzelać i go rozbiją, to wybucha on jak flash i oślepia naszych wrogów, a nas i naszych kompanów nie. Cena to 150 kredytów i możemy kupić taki jeden wabik na rundę. Teleport, czyli wtargnięcie, też dostaje spore zmiany. Zamiast jednego mamy teraz dwa, a cena to 200 kredytów za jeden. Umiejętność odnawia nam się po dwóch zabójstwach. Teleport podróżuje teraz znacznie szybciej i przeciwnicy muszą być bliżej, żeby usłyszeć teleportację, która również odbywa się teraz szybciej. No i co ważne, doszła nowa mechanika teleportu. Można go teraz też aktywować bez teleportowania się, czyli taki fake teleport. W takim wypadku pozostawia on na ziemi taką jakby kałużę, dzięki której nasi przeciwnicy mogą sprawdzić, czy to był prawdziwy teleport, czy tylko próbowaliśmy ich nabrać. Duże buffy dla ulta Yoru. Zamiast 8 sekund teraz możemy przebywać w ulcie 10 sekund. Jesteśmy kompletnie niewidzialni dla przeciwników, nawet jak podejdziemy do nich na 5 cm. Jak pamiętacie, wcześniej była taka strefa, że jak podeszliśmy za blisko, to przeciwnicy mogli zobaczyć tą naszą postać driftującą przez wymiary. Także jesteśmy teraz kompletnie niewidzialni z każdej odległości, ale za to słychać nasze kroki, jeśli biegniemy na głośno i te kroki słychać w promieniu 15 metrów od naszego biegnącego Yoru. Giga zmiana jest taka, że możecie teraz używać wszystkich swoich umiejętności podczas ultowania. Czyli możecie komuś podejść do twarzy po cichu i w sumie wsadzić mu flesza na przykład do nosa. Wcześniej dostawaliśmy też informację o tym, że będzie usunięta krótkowzroczność podczas ultowania, czyli będziecie widzieć w ulcie na całą mapę, tak jakby tutaj w tym patchu nic o tym nie ma napisanego, ale być może po prostu o tym zapomnieli. Zobaczymy, jak wejdzie patch. A no i jak na początku mówiłem o każdej umiejętności Yoru, że ulega zmianie, to miałem na myśli każdą, ale bez flashu. Także lecimy dalej, teraz zmiany na Iceboxie. Naprawdę duże zmiany na Iceboxie i tutaj screeny powiedzą wam więcej niż moje słowa. Na początku zawsze będzie screen przed, a potem po zmianach. Po pierwsze, zmiany są w garażu od strony respa atakujących. Mamy ten garaż jakby poszerzony i wyjście jest teraz w innym miejscu. Po drugie, poszerzona została alejka na B-mainie, dzięki czemu teraz ma być trochę łatwiej dla atakujących się tam przemieszczać i atakować. Kolejna zmiana w tej samej alejce to poszerzenie tej wnęki, żeby polepszyć widoczność różnych kątów. No i duże zmiany na Spike Site B. Totalnie przestawiono teraz żółty kontener i dodano tam przy nim kilka skrzynek. Ma to na celu wprowadzić więcej dynamiki i różnorodności do rozgrywki przed i po podłożeniu spike'a. A jeśli już o spike'u mowa, to zmianie ulega sama strefa podłożenia, która zostaje powiększona, to wam zaraz pokażę na zdjęciach, ale co ważniejsze, zmianie ulega wygląd samego spike site'u. Przerobiona została totalnie ta miejscówka, teraz jest taka wnęka, no wygląda to naprawdę ciekawie. Patrzcie też na tym screenie, zwężono trochę tą przestrzeń między spike site'em a tą ścianą po lewej, żeby smokerzy mogli tam umieszczać swoje smoki bez martwienia się o luki. I też zobaczcie, że na samym spike site'cie usunięto też tą wysoką skrzynkę, przy której się zazwyczaj plantowało.
A tu jeszcze zdjęcie z lotu ptaka, które pokazuje Wam, jak ulega zmianie strefa, gdzie można podkładać spajka. Teraz jest ona znacznie większa. Idąc dalej, mamy zmiany od strony respa Defendersów. Jak widzicie, dodano tutaj taką ścianę, która blokuje wizję. I jeszcze kosmetyczna zmiana w kuchni, która ma na celu poprawić poruszanie się w niej i ułatwić tutaj pojedynki. Kolejna zmiana na środku, dodano taką skrzynię, żeby nie było widać spike site'u B z mida, spod tuby czy kanału, zwał jak zwał. Kolejne zmiany są na boilerze, czyli na tej rampie przed respem Defendersów. Teraz to wygląda tak. I co ciekawe, opis brzmi następująco. Uproszczono i lekko zwężono geometrię rampy z kotłem. Teraz w całości spowije go dym, a szczyty głów na rampie powinny pojawiać się w bardziej przewidywalny sposób. Nie za bardzo wiem, o co chodzi z tym dymem, bo nie widzę go tutaj na tym screenie, ale to przekonamy się już w samej grze. I przechodzimy do Spike Site'u A. Zmieniono tą miejscówkę, teraz zamiast takiego małego nie wiem czego jest dodany normalny box. Tutaj ciekawa zmiana, usunięto ten podest, na który mogli wchodzić atakujący i mogli dzięki temu pikować site, wystawała im tylko sama głowa. Teraz już nie będą mieli takiej możliwości. I też kolejna ważna zmiana, obniżono to przejście, dzięki czemu teraz jak rotujecie, to nie będą mogli wam strzelać po nogach z góry z tych kontenerów na środku Spike Site'u A. No i to są wszystkie zmiany na Iceboxie, mapa ulega naprawdę, naprawdę dużym zmianom. I teraz największe zmiany, giga zmiany dotyczące wszystkich kontrolerów, lecimy po kolei i zaczynamy od Omena. Mroczna osłona, czyli Smoke Omena, skrócono czas odnawiania z 40 do 30 sekund i zwiększono koszt ze 100 do 150 kredytów. Prędkość pocisku zwiększono z 2800 jednostek do 6400 jednostek. Teraz Smoki Omena podróżują przez mapę ponad dwa razy szybciej, potężny buff dla Omena moim zdaniem. Krok w mrok będzie teraz tańszy, cena spada ze 150 do 100 kredytów i opóźnienie przed teleportem zmniejszono z 1 do 0,7 sekundy. Paranoja, przesunięto strefę generowania paranoi do przodu, tak żeby gracze obok Omena nie byli nią trafiani. Wcześniej było tak, że jak atakowaliście i ktoś z waszych sojuszników stanął przed wami, to podczas flashowania flashowaliście również ich, co było często irytujące. Teraz jak ktoś z waszych sojuszników będzie bezpośrednio przed wami, to nie powinien takim flashem oberwać. Brimstone staje się teraz znacznie mocniejszy. Po pierwsze, smoki lądują teraz szybciej, zamiast 2 sekund zajmuje to 1 sekundę. I zwiększony jest zasięg rzucania smoków z 5000 jednostek do 5500 jednostek. To ważny buff, bo ten mały zasięg to była naprawdę największa wada Brimstone'a. I teraz najciekawsze, nadajnik stymulujący oprócz szybkostrzelności daje wam teraz też 15% boosta do prędkości poruszania się. To może być naprawdę bardzo duża zmiana pod kątem dynamiki rozgrywki. I teraz dwie postacie, które najbardziej dostały w tym patchu, czyli Astra i Viper. Najpierw Astra, naprawdę Astra obrywa mocno w tym patchu i jest sporo znerfiona. Zamiast 5 gwiazdek ma teraz 4, a po zebraniu rozstawionej gwiazdki musimy poczekać 25 sekund na jej odnowienie, wcześniej to było 14 sekund. Jedyna zmiana na plus jest taka, że można podnosić gwiazdki podczas fazy zakupów. Co ciekawe, zwiększono też zasięg rozmieszczania gwiazdek z 10 tysięcy do 30 tysięcy jednostek. No tak, bo to 10 tysięcy to było zdecydowanie za mało. Studnia grawitacyjna ma teraz większy cooldown. Zamiast 25 sekund musimy czekać 45 sekund, żeby ponownie użyć tej umiejętności i zmniejszono też jej obszar działania z 525 jednostek do 475 jednostek. Puls nowej, czyli stun, również wydłuża się cooldown z 25 do 45 sekund. Mgławica, czyli smoke, czas odnowienia wzrasta z 14 do 25 sekund i smoki nie odnawiają nam się równocześnie jak wcześniej. To znaczy Najpierw odnawia się jeden, jak on się odnowi, to zaczyna liczyć się kolejne 25 sekund do odnowienia kolejnego smoka. No i zwiększono również rozmiar smoka. Jest też kilka zmian dotyczących postaci astralnej, ale tutaj chodzi o prędkość przechodzenia z tej formy i naprawiono również kilka błędów. Viper, nasza toksyczna agentka, również dostaje spore nerfy, dlatego że po prostu była zbyt dobrą hybrydą strażnika i kontrolera i coś tutaj trzeba było zmienić. Paliwo zwiększono zużycie o 50%, jeśli mamy jednocześnie odpalonego smoka i ścianę, to jest naprawdę duży nerf. Toksyczna zasłona, czyli ściana, cooldown ponownego użycia wzrasta z 6 do 8 sekund, do tego kilka innych kosmetycznych zmian z timingami i ciekawa sprawa, dodano nową kwestię mówioną, którą będzie można usłyszeć, gdy dym Viper zostanie anulowany przez stłumienie. Toksyczna chmura, czyli smoke, również wydłużono cooldown z 6 do 8 sekund, tak samo jest kilka zmian, jeżeli chodzi o timingi włączania, wyłączania i od kiedy zaczyna nam się liczyć cooldown. I również dodano tą kwestię mówioną, jak w przypadku ściany. Ostatnia umiejętność, jadowite ukąszenie, czyli Mołotow Viper, będzie trwał teraz o sekundę krócej, z 6,5 sekundy do 5,5 sekundy skrócono czas trwania tego Mołotowa. I na koniec jeszcze jedna bardzo ważna zmiana, która mam nadzieję w końcu będzie działać. Już wcześniej dostawaliśmy informację, że poprawiono ten system wybierania map, ale jak wiemy dalej było tak, że czasem 3 razy z rzędu graliśmy Iceboxa, a potem 3 razy na przykład Ascenta. Teraz podobno ma być jakiś nowy system, tutaj macie wszystkie szczegóły opisane, jak to ma działać. Mam nadzieję, że w końcu od nowego aktu będzie ta większa różnorodność w doborze map. No i jak zawsze naprawiono kilka błędów, link do opisu całego patcha macie w opisie filmu. Potężny patch, ponad 80 zmian. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, wciśnijcie suba, jeśli jeszcze tego nie robicie. A ja już Wam dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!